Przyjechaliśmy na krótką wizytę do naszego znajomego. Tutaj jest właśnie jego, e, cała jego imperia, jak to mówi mój mąż. Tam na dole, to tak nie widać, ale to tutaj gdzieś się tam na dole tam przy, przy drodze jest sklep, taki supermarket. Tutaj jest część mieszkalna oto tam jest wejście oto. Do tego, a tutaj jest działka, na której znajdują się dwie szklarnie. I właśnie od niego mąż dostał sadzonki tych ogórków, które już teraz zbieramy. I w poprzednim moim filmie pokazałam pod tytułem Na wsi. Teraz idziemy, poszukamy nie wiemy, gdzie, czy na działce, czy w domu. No, idzie. Chyba tutaj jest na działce. A tak inaczej, a tak inaczej w domu, bardzo mi się podoba, że do domu się wchodzi. A, tu Tak, w domu zawsze się wchodzi i do mieszkań bułgarskich. E, zawiej A, wiecie, prawie film? E, co do to jak wlizasz w kości, wlizasz bez obuwki. Zdrowie. A nie ty prawie, prosto iskam do widzi po górę, ty. Oni sobie tam będą rozmawiać o swoich sprawach. Tutaj gospodarstwo. Tutaj domek. Tutaj mieszkanie Część mieszkalna O, a tutaj pomidory, jej Ile tych pomidorów Taki wielki pomidor, czerwienieje się Także trochę mi przeszkodziło. Chcia, chciałam powiedzieć, że do bułgarskich mieszkań i do domów Goście wchodzą bez butów. Buty zostawiają przy drzwiach wyjściowych. No i tutaj jest tak. A panowie sobie rozmawiają sprawy. Tutaj. to tu kwiatki, a tutaj wszystko, całe gospodarstwo. Tutaj nie pokazuję, bo na, na prawo tutaj się będzie budować hotel. Także jest straszny burdel. To także nie pokazuję. Tutaj są różne takie pojemniki do polewania, czy co to jest. Nie wiem, to jest woda, tak. No i tutaj, o tak, tutaj cebulka.

No. <laughs> nie może, tylko tutaj. Tylko tutaj. A tam są ogórki. Ogórki. Моля, да. Абурки. Отак Надолу ги покажи. Аз ги правя. <просътък> <прускам. просътък> да красавица на Красавица. So, so, да, точно Ту, така. Супер. Красавица на Красавица. Супер. Супер. Откъснах първия път 13 красавица. И тя с. си? Не си ги брал тези зелени. Долу има набрани озрели зелени. какво ти? Идва ли а всичко? А ту, а тук е какво? Това е? Тук ми е фурната. А, фурна, пеш. А, агне тук се пече. Тук са ми цветята. Почакай, чакай, чакай, Какво се направи. Ех, че хубаво. Че хубаво. А ту чуприца? Има и чуприца, да. да. О, то, добре. No, tu no, tu ma... w... na e, no to jest produkcja Pana Liczew, ocha to dobra teraz tak, a, Eva, da? a tu czubnica jak wisi i wysycha, tak, o, no tutaj jest wejście, no tu chodzimy tak, o. No, idziemy do środka, oczywiście. Buty się zostawia na zewnątrz. Zostawiam buty na zewnątrz. Och, chodź do środka. A, nie, nic nic nie szkodzi ty wam na tarasa to nie przygotowana przyczynam nie przejmuj się bo tutaj są dzieci dzieci są tutaj koniec kropka a tutaj na dole jest sklep ich a to jest tak o. A Tu sobie siedzą Dalej, tutaj, gdzie są nie, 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 nie. Powiedz, nie, tutaj, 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 Tak. tutaj, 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 jedną, tutaj, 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 rano, rano tutaj, Dobra, tutaj, jest tak. Jeszcze tutaj,

tam. Tu, to tu, nie, nie, nie. O, tutaj dzieci, tutaj dwójka dzieci jest tak, że szał musi być. No. O, popatrz tutaj tak. Nie ma No. Każdy imperialiczow. Imperialiczowi, tak. Trochę tutaj porozrzucane, ale to tutaj, trzeba pamiętać, że tu mieszkają dzieci. Nie chcę No idziemy już, poczęstowaliśmy się i tu. Ajde. Proszę, co dostaliśmy? Moje oh. łóże z mojego chłopca za klip. Jeżeli otworzymy ratatę, to do pizzeni? No go błogosławiam. Nie ma nic tutaj. Aj, ciao. Już do domu. Było bardzo miło. Poczęstowali nas. Porozmawialiśmy no i jazda idziemy tutaj tak troszkę widać Wielikoternowo